Oczy, wrzasnął nagle, zielone oczy. Wszyscy umilkli i spojrzeli na niego jak na wariata. Ania zaczerwieniła się z jakiegoś powodu. Patty zagryzła wargi. Za to dziadek o mało nie udławił się ziemniakiem, tak bardzo rozśmieszyła go zawstydzona twarz Wojtka. Następny, wykrztusił, patrząc z rozbawieniem to na babcię, to na Anię, to na nieszczęsnego chłopca. Kolejny, który dał się złapać na zielone oczy. Trzecie pokolenie rośnie, a wciąż to samo. Kto spojrzy w te oczy, zaraz wariuje. Dałbyś spokój, śmiała się babcia, nalewając Wojtkowi kompot. Nie zawstydzaj chłopaka. Ale chłopak był i tak już wystar- wystarczająco zawstydzony, tym bardziej, że i Tomek, i Jacek nie oszczędzali mu kilku żarcików. Tylko Ania i Patty siedziały cicho. No dobrze już, dobrze, dziadek uniósł ręce, jakby się poddawał. Nic nie mówię. A szkoda, bo mógłbym wam opowiedzieć taką historię, że hej. Jaką? Wyrwała się, wyrwało się Ani. Patty spojrzała na dziadka z ciekawością. Miłosną, odpowiedział tajemniczo dziadek. O zielonych oczach. E, skrzywił się z niesmakiem Jacek. Ale Wojtek zastrzygł z ciekawości uszami. Otóż dawno, dawno temu, zaczął dziadek, kiedy babcia nie była jeszcze ani babcią, ani mamą, ani nawet moją żoną, za tymi jej zielonymi oczami szalało wielu chłopaków, a już najbardziej dwóch. Ja i taki. Nie dzisiaj, przerwała mu nagle babcia, nie ma czasu. Ale dlaczego? Jęknęła Patty, która oczywiście uwielbiała miłosne historie. Bo Tomek musi teraz zrobić coś ważnego, a wy mieliście iść do lasu, powiedziała babcia. Może wieczorem. Dziadek rozłożył bezradnie ręce. Jak nie, to nie. Babci trzeba słuchać. Potem mrugnął do wciąż lekko zarumionego Wojtka, potarmosił po głowie Anię i wstał od stołu. Oho, powiedział, wyglądając przez okno, Marysia też już zjadła.
Rzeczywiście, Marysia nadjeżdżała od strony wsi na swoim rowerze. Tomek przyłapał się na myśli, że byłoby miło pójść z nią na jagody, to znaczy nie tylko z nią, ze wszystkimi. Rozejrzał się dookoła zatrwożony. Całe szczęście, że nikt tu nie umie czytać w myślach. To by dopiero było. Przed chwilą sam się wyśmiewał z Wojtka, a teraz aż pokręcił z niedowierzaniem głową. Co ta Pati tak się na niego gapi? Pierwszy raz na oczy go widzi, czy jak? Rzeczywiście, Pati patrzyła na brata z niekłamanym zdumieniem. Cały czas, nieprzerwanie. I w chwili, gdy wstawał od stołu, i w chwili, gdy ukradkiem poprawiał włosy, i w chwili, gdy znikał w pokoju pani Halinki z długopisem, kopertą i kilkoma kartkami w ręku. Nie spuszczała z niego wzroku. Dlaczego? Bo nie chciało jej się wierzyć, że to ten sam chłopak, z którym żegnała się dziś rano w Warszawie. Ale numer, pomyślała Pati. Tomkowi zaczęły podobać się dziewczyny, a mówił, że nigdy w życiu. A teraz prawie, że sobie kark skręci. Tak patrzy za tą Marysią. No nic dziwnego. Marysia ładna dziewczyna i miła. Całą drogę do lasu przegadały z Pati, jakby znały się od lat. Mówiły oczywiście o chłopcach. Podobno jest tu taki jeden, który chce zostać kiedyś muzykiem. Pati koniecznie musi go poznać. A jest tu jakaś dziewczyna, zapytał nagle idący z nimi Jacek, która chce zostać naukowcem? Pati, Ania, Marysia i Wojtek popatrzyli na Jacka jak na ufolutka. Odbiło ci? Wojtek zrobił zatroskaną minę. No co, tak tylko pytam, bronił się zarumieniony Jacek. To dlaczego jesteś taki czerwony? Zapytała Pati. Jacek otarł pot z czoła. Po co się wyrwał z tym głupim pytaniem? Gorąco, jęknął. Może być przyszła pani chirurg? Marysia uśmiechnęła się do Jacka, czy raczej przyszła pani chemik. Jacek już chciał powiedzieć, żeby Marysia przyprowadziła obydwie, ale w tym właśnie momencie Wojtek wydał z siebie jakiś wrzask i padł na kolana. Jagody! Krzyknął. Patrzcie, ile jagód. Ania i Marysia spojrzały na siebie, a potem parsknęły śmiechem. Wojtek, zostaw, śmiała się Ania. Zaprowadzimy cię tam, gdzie jest naprawdę dużo jagód. Tutaj to? Machnęła lekceważąco ręką.
Las był coraz gęstszy. Zarówno Jacek, jak i Wojtek szybko stracili orientację, gdzie są. Gdyby nie obecność Marysi i Ani, czuliby się niezbyt pewnie. Tym bardziej, że zeszli ze ścieżki. Rosnące wokół sosny prężyły się na ich widok, zupełnie jakby chciały dotknąć nieba. Ptaki umilkły, zmęczone upałem, a może spłoszone obecnością ludzi. Co i raz musieli się schylać, żeby nie wpaść w delikatne pajęcze sieci. Trzaskające pod nogami gałązki czepiały się nogawek ich spodni. Jak one to robią, myślał Wojtek, patrząc na Marysię i Anię. Szły przed siebie tak pewnie, jakby do Jagodowej Polany wiodła szeroka, znakomicie oznakowana ulica, a nie zupełnie niewidoczna dla oczu ścieżka. Jakby miały w głowach kompasy, jakby znały każdą rosnącą tu roślinkę. Czym różni się jedna sosna od drugiej? Prawie że niczym. Ale spytajcie o to którąś z dziewczynek. Zaraz zacznie opowiadać, jak ta sosna wyglądała rok temu, jak dwa, co się stało, gdy nad lasem przeszła kiedyś wichura. Niesamowite. Chodźcie, coś wam pokażę, powiedziała Ania, zatrzymując się przy obrośniętym mchem głazie. Widzicie? Wojtek spojrzał w miejsce, które wskazywała Ania. Spod kamienia wypływał strumyk. Potem, wijąc się jak wąż, znikał wśród paproci. Woda jak woda, Jacek wzruszył ramionami. Tak? Uśmiechnęła się Ania. To włóżcie do niej ręce, tam tuż przy skale. Pati i chłopcy ukucnęli przy strumyku i posłusznie zanurzyli w nim dłonie. Woda była zimna i krystalicznie czysta. Poruszali palcami, patrząc na nie z zafascynowaniem, jak przez szkło powiększające. Zaraz jednak znudziła się im ta zabawa. Wojtek zerknął na Anię pytająco. Nie czujesz? Zapytała Ania. Co mam czuć? Pulsowanie. Dopiero teraz zrozumiał, o czym Ania mówi. Wypływający spod kamienia strumyk pulsował rytmicznie, delikatnie, ale bardzo wyraźnie, raz za razem, w rytm Wojtkowego serca. To serce ziemi, szepnęła Ania, pochylając się nad jego uchem. Ten strumyk wypływa z samego serca ziemi.
Wojtek poczuł, że robi, że robi mu się gęsia skórka na plecach. Nie wiadomo, czy z wrażenia, czy może z chłodu. Wstał, wycierając dłonie o koszulkę. W środku ziemi nie ma serca, burknął Jacek. Tylko gorące jądro o tak wielkiej temperaturze, że... Oj, przestań, panie Mądraliński, przerwała mu Marysia. Może to jest właśnie to serce. Ruszyli dalej w milczeniu. Wojtek chciał jakoś przerwać męczącą ciszę. Chciał powiedzieć Ani, że ten strumyk był jego zdaniem niezwykły, ale nic mądrego nie przychodziło mu do głowy. Westchnął. A my się tu nie zgubimy? Zapytała nagle Patty. Marysia i Ania wybuchły śmiechem. Bez obaw, uspokoiła ją Marysia. Las jest dla nas jak dom. No to nieźle mieszkacie, zażartował Jacek. A żebyś wiedział. Marysia rozejrzała się dookoła. Za nami jest przedpokój, wskazała w kierunku, z którego przyszli. A tam, dokąd idziemy, podchwyciła zabawę Ania, jadalnia. A tu? Wojtek wskazał zrytą wokół rozłożystego dębu ziemię. Wyglądało to tak, jakby ktoś przyszedł z łopatką i niezbyt starannie przekopał wszystko wokół drzewa. Bawialnia, odparła bez namysłu Marysia. Pani Dzik i jej dzieci narobili trochę bałaganu. Jacek aż się zatrzymał. To w tym lesie są dziki? Zapytał ze zgrozą. Pewnie, że są, pokiwała głową Ania. I sarny, i jelenie, i nawet wilki. Wilki? Teraz to nawet Wojtek popatrzył na nią z niedowierzaniem. No co się tak dziwicie? Ania uniosła do góry brwi. To bardzo pożyteczne zwierzęta. Raczej niebezpieczne, wyjąkał Jacek, rozglądając się dookoła. Już bardziej niebezpieczne są dziki z młodymi, zapewniła go Marysia. Wilki polują tylko na chore lub stare zwierzęta. Ludzi nie zaatakują. A ja czytałem, Jacek przybrał mądry wyraz twarzy. Widać było, że zamierza wygłosić długą mowę. Czytałeś głupstwa, ucięła rozmowę Ania. Prawda? Tym bardziej, że Patty patrzyła. Chociaż kilka razy wydawało mu się, że słyszy przed sobą coś jakby wycie. Zerknął niespokojnie na Wojtka. Może on też słyszał? Chyba nie. Idzie i gapi się na Anię, jakby niosła na plecach telewizor.
Jak na mój gust, wysapał kilka minut później, to w tym domu jest trochę za dużo pomieszczeń. Ale mamy tu wielu domowników, zaśmiała się Ania. Idąca przodem Pati zatrzymała się raptownie. Co jest? Zapytał Wojtek. Patrzcie. Pati wskazała niedużą polankę. Stanęli obok niej w milczeniu. Cała polanka zasypana była śmieciami i stosami gruzu. Kolejne dzikie wysypisko. Ania patrzyła na nie ze łzami w oczach. Jacek zagryzł wargi. Chciał jakoś ją pocieszyć, rozbawić, ale wiedział, że niewiele może w tej chwili zrobić. No bo co, ma opowiadać kawały o głupim Jasiu? Podrapał się więc po brzuchu, westchnął, spojrzał w lewo i zamarł. Dwa metry dalej stał wilk. To tyle. <laughs>